Hello, everyone, welcome back to my channel. I'm Anya from Anya Language. Today's video is going to be a pronunciation video. I'm going to give you some words that are often mispronounced by English learners. And please remember, I try to speak British English. American English can be quite different. Alright? So let's get started with the lesson. Cześć wszystkim. Tak jak powiedziałam we wstępie, dzisiejszy filmik będzie związany z wymową angielską. Wybrałam kilka słów, które są dość kłopotliwe, jeżeli chodzi o wymowę. Wiemy mniej więcej, jakie są zasady pisowni, jak czytać po angielsku, ale niektóre wyrazy potrafią nas zaskoczyć. W zasadzie ich wymowa. Dlatego wybrałam takie trochę problematyczne i chciałabym Wam mm, powiedzieć, jak należy je wymawiać, zanim przejdziemy do. Przykładów i do wymowy każdego z tych wyrazów, proszę zerknijcie na wszystkie te słówka naraz, ok? Spróbujcie się zastanowić, jak byście je wymówili, jak należy je przeczytać. Dam Wam kilka sekund. Zacznę od czegoś naprawdę ciekawego. Jak tak samo wyglądający wyraz potrafi mieć dwa różne znaczenia, jeżeli wymówimy go trochę inaczej? Chodzi mi o intonację, o akcent, którą sylabę zaakcentujemy, tę pierwszą czy tę drugą. Takim właśnie przykładem jest słówko protestować albo protest. Pisze się dokładnie tak samo, tak, protest, ale wymowa, sposób akcentowania jest inny. Zwróćcie uwagę na te różnice. Protest, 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 protest. Kiedy powiedziałam protest, a kiedy powiedziałam protestować? Pierwsza wersja, czyli protest, to protest, rzeczownik, tak, rzeczownik. Protest, protest. A kiedy mówię protest, protest, akcentuję to test, drugą sylabę. Mówię o czasowniku, protestować. Jeszcze raz. Protest. protest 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 Przykładowe zdania Protests have been made by many people affected by the changes. I strongly protest against violation of human rights. The announcement brought cries of protest from the crowd. We want to protest against the decision. Kolejnym tego typu przykładem jest słówko resort. Tak? Powiem teraz dwie wersje wymowy, a Wy spróbujcie odgadnąć, która z nich to czasownik, a która z nich to rzeczownik. Uwaga! Record, record. Record, record. No, tak myślicie. Więc ta pierwsza to czasownik. Record, record. Akcentujemy drugą sylabę. Record. A ta druga, czyli record. Record, kiedy akcentuję pierwszą, record, to rzeczownik. Czyli pierwsza to rejestrować, zapisywać, nagrywać, a druga to rekord, zapis, nagranie, tak? Jeszcze raz, czasownik, record, rzeczownik, record, record, record. Kolejny przykład, separate. Pisze się tak samo, ale pierwsza wersja, którą podam, to przymiotnik, czyli oddzielny, osobny, odrębny. A ta druga to czasownik, oddzielać. Separate, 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 separate. I've got a separate notebook for that. Mam na to oddzielny zeszyt. Can you separate egg whites from yolks? Możesz oddzielić białka jajek od żółtek? Kolejny kłopotliwy wyraz, jakbyście go przeczytali, chodzi o imię jednego z bogów greckich, Zeusa, tak? Zeus to nasza polska wymowa. Jak powiedzą Anglicy? Zeus. Zeus. Amerykanie powiedzą Zeus. Nie będzie tam tego J, okay? Czyli Zeus. To brytyjska wymowa, a Zeus amerykańska. Zeus was regarded as the sender of thunder and lightning. According to legend, Zeus wrestled his father for control of the world. debut debut He ended his career soon after his debut. She made her debut 10 years ago. A teraz czasownik widzieć w czasie przeszłym, czyli see zamienia się na Saw. I saw you yesterday. Widziałam cię wczoraj. I saw you yesterday. Nie mówię żadnego ły na końcu tego wyrazu. Jest saw, a nie so. Tak samo piła. Saw, a nie so. Przykładowe zdania. I saw you yesterday. Widziałam cię wczoraj. They cut the tree with a saw. Zcięli to drzewo za pomocą piły. Ok? Kolejnym wyrazem, który brzmi... <laughs> Bardzo podobnie, ale tu to ły powinno być już wymawiane, to wyraz szyć. So, so. Pisze się sew, czytamy so. I don't know how to sew. I think it is very difficult. Ok? Czyli ja widziałam, to I saw, I saw, piła to saw, ale szyć to so, so. Area. Area. I want to build my house in a peaceful area. Dogs are not allowed in the children's play area. Giant. Giant. Olbrzym, Wielkolud, ale też przymiotnik olbrzymi. Gigantyczny, tak? Przykładowe zdania. Suddenly, a giant with three heads appeared in front of her. His brother terrified him with stories of a giant who ate little children. To jest bardzo ciekawy wyraz. Jak byście go przeczytali? Awe? Awe? Au? O, po prostu o. Brytyjska wymowa. Amerykanie powiedzą bardziej a. A. Brytyjczycy o. Tak, chodzi o taki podziw, respekt. I was left with this intense feeling of awe. Ten wyraz to nie żadne wow albo wow, tylko wow. Przysięga albo czasownik przysięgać. Wow. She made a vow. She vowed to stand by her husband. Z tym wyrazem możemy mieć problem przez podwójne o w środku. Czytamy je zazwyczaj jak u. Czyli foot, stopa, food, jedzenie, look, popatrz. A tu mamy wyraz powódź, który należy przeczytać. Flood, flood, ok? The bridge collapsed during the flood. Ten wyraz prawdopodobnie wasza intuicja każe wam przeczytać lead, lead. No i macie rację, jeżeli chodzi o czasownik przewodzić, tak, dowodzić i tak dalej, prowadzić, to czytamy go faktycznie lead, tak, stąd też wzięło się słówko lider, cheerleaderka i tak dalej. Ale dokładnie taka sama pisownia, l-e-a-d, a wymowa led, led, dotyczy słówka ołów. Jeżeli mówimy o ołowiu, to należy ten wyraz przeczytać led, nie lead, ok? It is obvious that lead is toxic to people. It is obvious that lead is toxic to people, ok? Nie lead, lead. Słówko pseudonim to po angielsku pseudonym. She writes under a pseudonym. I don't know her real name. Te słówka są naprawdę bardzo często źle wymawiane. Chodzi o psychologię, psychologa, psychiatrię i psychiatrę. Spróbujmy. Psychology, psychologia, psychologist, psycholog. Psychiatry, psychiatria, psychiatrist, psychiatra. Her sister is the most famous psychiatrist in this country. Podobny wyraz to psychika, czyli psyche, psyche. He knew at some deep level of his psyche that his decision was wrong. Ilu z Was wie, jak przeczytać ten wyraz? Chodzi o jacht. Brytyjczycy powiedzą yacht, a Amerykanie yacht. He's got his own yacht. On ma swój własny jacht. Yacht. A teraz broń, czyli weapon. Weapon. The mystery was solved, when the police found the weapon. I ostatnie słówko na dziś to harmonogram, grafik. Brytyjczycy powiedzą schedule, schedule, a Amerykanie schedule, schedule. We both have such hectic schedules. It is almost impossible to meet. All right, that's it for today's lesson. I hope you enjoyed it and I hope you learned something. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.